Cześć, dziś pokażę Wam, jak zarobić w internecie praktycznie za nic. Wchodzimy na stronkę shorte.st. Wyskakuje nam taka stronka. Skracamy linki i zarabiamy. Naciskamy Join, podajemy e-mail, tu potwierdzamy e-mail, czyli powtarzamy, podajemy hasło, akceptujemy regulamin, naciskamy register. Po tym wszystkim wchodzimy na nasz e-mail, potwierdzamy konto. No i gdy potwierdzimy konto, możemy się już zalogować. Ja stworzyłem specjalny e-mail na potrzeby tego filmiku. Tak. I wytłumaczę pokrótce, co gdzie się znajduje. Tutaj mamy general, czyli statystyki. Wybieramy miesiąc, ilość wyświetleń w danym miesiącu, wszystkich linków, które skróciliśmy, ilość pieniędzy, które zarobiliśmy, a tu jest średni zarobek za 1000 kliknięć, czyli z Polski jest 3 dolary, czyli to jest jedna z wyższych wartości zarobkowych. Tutaj mamy wykres, a tutaj mamy wszystkie linki, tak? Dalej, możemy zarobić również przez refy tak zwane. Gdy ktoś się zarejestruje z tego reflinka naszego, dostajemy 20% tego, co on zarobi. Czyli założymy, że zarobi dolara, to my dostajemy 20 centów. Nie chodzi o to, że jemu zabiera 20 centów i on ma 80, tylko on ma dolara i my dodatkowo te 20, tak? Tak, czyli dwie strony zarabiają. Oczywiście tutaj skracamy linki, podajemy link, naciskamy shorten i go skraca i jest mniej więcej taki link sh.st łamane i przez jakieś literki, tak? Wejdę na przykład ten na Google i musimy odczekać 5 sekund. Gdy odczekamy i naciśniemy skip ad, przekierowywuje nas na Google, tak? I za to mamy już pieniądze. Mi niestety nie zaliczy już piątego tutaj, bo można 5 razy w ciągu 24 godzin z jednego IP można kliknąć. Specjalnie są takie zabezpieczenia, żeby właśnie nie nabijać sobie samemu punktów. I tak dalej. <clears throat> Oczywiście minimalna wypłata to jest 5 dolarów i na PayPala się wypłaca. Oczywiście są wypłacalni. Sam osobiście wypłaciłem już kilka razy taką grubszą kwotę i kilka takich mniejszych i nadal leci. To tak, tutaj jeszcze mamy ilość zarobienia wszystkiego. Tutaj to, co zarobiliśmy z refów, z reflinków, tak jakby, a tutaj co wypłaciliśmy, a tutaj co nam zostało do wypłaty. I wypłaty są 10 dnia każdego miesiąca. Tutaj mamy ustawienia, to nie potrzeba, to różne. Tu mamy jeszcze uzupełnienie profilu, tak? Czyli imię, nazwisko, adres, miasto i tak dalej. Tutaj mamy też ten państwo i tak dalej. Oczywiście jeżeli ktoś ma pomysł, gdzie może wrzucać linki, to bardzo łatwo zarobić szybko. 10-15 minut dziennie i można duże pieniądze zarabiać.
Tak jak ja na przykład. Ale jeżeli ktoś nie ma pomysłu, no to nie martwcie się. Możecie założyć sobie konto i cały czas próbować. Na początku na przykład może być Facebook czy różne forum, jakieś na przykład z jakimiś, załóżmy, programami, jak ktoś szuka programu na forum i zadaje pytanie na przykład, gdzie jest, czy ktoś zna jakiś fajny program, wy podajecie skrócony link i mówicie, że to jest super program do czegoś tam i wiele osób też na to właśnie klika i bo chce zobaczyć, co to jest za program, może mu się przyda, tak? I dużo osób właśnie w to klika. I da się właśnie zarobić. Także link będzie w opisie i zapraszajcie i w ogóle zarejestrujcie się. Wtedy będę bardzo wdzięczny i dzięki wielkie za oglądanie i oczywiście życzę wam powodzenia w nabijaniu sobie właśnie takiej kasy. Trzymajcie się, cześć.